No witam. Kolejną rzeczą, którą będziemy robić w naszej Celicy jest, jest, jest wymiana świec. Tutaj kolega walczy nadal z zawieszeniem. Bardzo profesjonalne narzędzie.
Do tego potrzebujemy
Klucz numer dziesięć. Mamy cztery cewki do odkręcenia. Ja sobie je podluźniłem, dlatego że robię to jedną ręką. Więc troszeczkę oszukam, ale one bardzo łat-, łatwo wychodzą. Postarajmy się nie zgubić śrubek. Jak mówię, dzisiaj jest pierwszy taki grubszy dzień naszego projektu Celica. Powoli zmierzamy do celu. Nabyliśmy auto i chcemy je doprowadzić do jak najlepszego stanu. Także w tym momencie posiadamy Mazdę R X osiem i Toyotę Celicę. Mazda jest tam sobie stoi. Mówię, spokojnie możemy sobie wyciągnąć delikatnie po kolei lekko cewki. I zaraz wracam. Zapomniałem wspomnieć, tutaj jeszcze są takie dwie śrubeczki, które trzymają listwę razem z cewkami i możemy to spokojnie poodpinać cewki. Przyciskamy zawleczkę, wyciągamy delikatnie, co by ich nie pourywać. Opa. One są dość, dość łatwo wychodzą. Naciskamy i wysuwamy. Jest troszeczkę zimno, także ja mam trochę zmarznięte ręce i ciężko jest mi to zrobić.
Już
Już mam tutaj wyciągnięte wszystkie cewki, mam poukładane je w kolejności takiej, jakiej były. I teraz tak, co zauważyłem, fajnie jest odpiąć pierwszą cewkę, wyciągnąć ją, wtedy mamy łatwiejszy dostęp do drugiego kabla, odpiąć kabel, wyciągnąć cewkę, trzeci i to samo mamy z czwartym. Jest to po prostu wygodniejsze i szybsze rozwiązanie. Spokojnie sobie możemy ściągnąć i odsunąć listwę. Ona nam ba-, bardzo nie będzie przeszkadzać, ale żeby była lepsza widoczność. Opa. Bierzemy klucz do świec numer szesnaście. Dość długą przedłużkę.
I spróbujemy teraz wykręcić świecę. Mamy klucz do świecy specjalnie w środku z takim gumowym chwytakiem, który pomoże nam wyciągnąć świecę.
Troszeczkę go
Musimy... Oszukiwałem z tego względu, że mam tylko jedną rękę do pracy. I teraz wykręcam śrubę. One nie były mocno, mocno przykręcone, więc to nie był problem z odkręceniem ich. Spokojnie sobie możemy świecę wykręcić. Jeszcze nie. Teraz taki mały, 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 ma, mała podpowiedź. Jeżeli nie macie klucza specjalnego do świec i nie możecie wyciągnąć świec po odkręceniu ich, to wystarczy użyć do tego cewki. Wkładamy świec, cewkę, wtykamy i mamy świecę na wierzchu. I robimy tak z wszystkimi czterema. Tym samym sposobem nie musimy korzystać ze specjalistycznych narzędzi, tylko sobie wyciągamy nasze świece bezproblemowo. Tak jak mówię, potrzebujemy tylko klucz z przedłużką, cewkę, co każdy ma raczej, i, i bez problemu wyciągamy. Wymieniamy nasze świece na N G K. Te, to też wcześniej były N G K, te zielone. Yy, niestety nie były irydowe. Irydowe mają dłuższą, dłuższe życie, dłuższy okres życia. Są troszeczkę lepsze. I tak jak mówię, mamy wszystkie cztery stare wyciągnięte. Mamy cały zestaw nowych świec i montujemy je podobnie jak je wykręcaliśmy. Kolejność dowolna. Świecę staramy się włożyć bardzo dokładnie. Najlepiej, jeżeli nie mamy klucza, to prowadzić ją po palcu. Wkładamy jak najbardziej głęboko się da i razem z palcem ją delikatnie wrzucamy, starając się, żeby miała jak najniższy spad. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli spadnie zbyt wysoka, może się wydarzyć taka sytuacja. Złapię tutaj ten. Spróbujemy złapać ostrość. Eee, zaraz. O. Może się zdarzyć taka sytuacja, że ten dzióbek tutaj, który mamy, o właśnie ten, nam się przygnie. W nowej świecy, jak można zauważyć, on jest dość wysoko. O, ostrość. No, w każdym razie w nowej świecy jest on wysoko, więc musimy po prostu ostrożnie wkładać je tak, żeby one nie, nie spadały zbyt wysoko.
To wtedy może być problem. Mamy świecę, możemy je spokojnie sobie poprzykręcać. Przykręcamy mocno, ale nie za mocno. Musimy niestety to wyczuć. Dobra, świece mamy zamontowane. Upewnijcie się, że wszystkie dobrze, tutaj akurat nie zobaczycie, że wszystkie są dobrze przykręcone, że nie są krzywo przykręcone. Yy, I możemy po kolei wkładać cewki z powrotem tak, jak szły. I robimy na odwrót, jak wyciągaliśmy. Wkładamy cewkę, upewniamy się, że porządnie weszła i przyczepiamy wtyczkę. Raz, bierzemy drugą, upewniamy się, że weszła na miejsce i przyczepiamy wtyczkę. I tak robimy z całą resztą. My nie będziemy dokręcać cewek z tego względu, że będziemy ściągać kapę zaworową za chwileczkę, więc jest to bez sensu, więc wy sobie spokojnie już możecie podokręcać wszystkie śrubki. Pamiętajcie, macie cztery dziesiątki na każdej z cewek i dwa tutaj do listwy, dwie śrubki do listwy. Dziękuję bardzo.